Cześć moi drodzy, w pierwszym materiale, a parzy mnie, z O H V. Yy, jeszcze raz i zginę. Dołożyłem sobie dwie, oczywiście sobie wędzę kiełbasę tutaj w środku. Yy, gołębie sąsiada też zostały poskromione, żeby mi tutaj nie bruździły. Tutaj muza gra. Mm, Polonez czerwony. Zgubiłem właśnie nakładkę. Jest taki problem. Przewinę sobie czas, czyli że pójdę spać na około godzinkę, żeby sobie zregenerować y, życie. No to o nic nie chodzi, tylko o życie. Zapalmy sobie światełko. Zaraz sobie zobaczymy, jak nam się kiełbasa uwędziła. Yy, mamy torbę. O, coś mi się świa- ze światłem dzieje, no ale to nieważne. Yy, bo w dzisiejszym materiale postaramy się do Poloneza znaleźć tabliczkę. Mniej więcej wiem, gdzie to się znajduje. Yy, a tabliczka jest nam potrzebna do wyścigów. Yy, I jeszcze jedno ogłoszenie. Yy, jeżeli wam się podoba odcinek, chcecie więcej, chcecie zobaczyć więcej materiałów z O H V, ewentualnie od początku, no bo jak widzicie, mam już pewien progres w fabule O H V, bo Polonez jest już złożony, Nysa jest pomalowana na zielono, jeszcze trzeba ją wypolerować, co też myślę, że kiedyś to zrobimy. Jeżeli, jeżeli oczywiście będzie odzew i będziecie chcieli oglądać materiały z O H V, z O H V, yy, to tak, to wtedy właśnie zrobimy to, że wypolerujemy Nysę, dokończymy polerkę, jeżeli chodzi o Poloneza. Yy, muszę wyłączyć te radio. Dobra, albo przyciszymy. O, tak na jeden. Niech będzie, niech, niech to nie głosuje aż tak bardzo. Fajnie tam sobie światełka mrygają. Tutaj nam zostało jeszcze na kiełbasę pół godziny. Prześpimy do rana i zrobimy rundkę już Polonezem wtedy, żeby właśnie zdobyć do niego tą tabliczkę. Zobaczymy przy okazji, jak on chodzi. Magnetyzer jeszcze. Wiem, że muszę słuchać radia i znaleźć gdzieś magnetyzer. Mam turbo, mam nowy zbiorniczek, nowe świece, fikser do oleju i do zbiorniczka to, żeby nie kapało, też jest tutaj za, zaaplikowane. Wnętrze też jest w miarę ładnie zrobione. Już no troszkę godzin w tej grze mam. Ale wiecie, nie sądziłem, że ona, że ta gra będzie, że tak powiem, nadawała się na YouTube, ze względu na to, że tu jest dużo jazdy, dużo, dużo wszystkiego.
O, tu jeszcze guma. Guma usztywniająca. A właśnie, czy ktoś z was wie, czy można, że tak powiem, go uglebić? Wiecie, zmniejszyć prześwit między kołem a, a nadkolem. Jeżeli tak, to zapraszam w sekcję komentarzy. Kolejną kwestią jest właśnie wymontowanie, wymontowanie właśnie skrzyni biegów, czego teraz nie wiem czemu nie mogę zrobić, mimo że jest na podnośniku, bo do tego natomiast jest mi potrzebna siła, a siłę sobie wbijam na siłowni. Mam zrobione trzydzieści kilo, osiemdziesiąt sześć centymetrów obwodu, obwodu klatki piersio-, piersiowej, także jest, myślę, że jakiś progres. Chyba na dzień dobry mamy osiemdziesiąt i osiemdziesiąt kilo wagi. Życiówka trzydzieści kilo, także też, też to jakoś tam idzie do przodu. I jeszcze gardło mi trochę odmawia posłuszeństw. Pokrywam. Chyba możemy już ją ściągnąć. Wziąć jedno pęto i je pokroić. Zobaczymy, czy udało mi się perfekcyjnie perfekcyjnie uwędzona, uwędzona kiełbasa. Dobra. No to co? Ałaj. Wszystkie trzy bierzemy sobie tutaj na stół. Jeszcze nie wiem, co z ogórkami. Czy ogórki też robić? One dają chyba jakiegoś boosta do wytrzymałości. Ale nie wiem. Nie wiem, czy będę się tym zajmował. Czy w ogóle jest warto. Aczkolwiek może jest tam jakaś ta loteria, w której można zdobyć ogórki. I wtedy potrzebowałbym coś do ogórków, jakiś czosnek, słoik, zakrętkę i można by to zrobić. Ok, czyli że mam y, perfekcyjnie uwędzoną, uwędzoną kiełbasę. Ok, bonus do dzisiejszego przyrostu mięśni. No to pójdźmy sobie, wiecie, dźwignijmy sztangę. Może te trzydzieści kilo, y, którą mam tą życiówkę, byśmy y, powtórzyli. Aha, i tu już mam cztery dychy. Dobra, spróbujmy czterdzieści. Może się uda, a może nie. Dobra, prawie zginąłem. Tak mi wyszło czterdzieści. Mm, dobra, idę spać i wrócimy tutaj za chwileczkę. Wiecie, muszę, muszę to pokonać. Muszę... Dobra, trzy godzinki się prześpijmy.
Mam nadzieję, że wiecie, po śnie, aczkolwiek mam tej kiełbasy. Mogę sobie kiełbę jeszcze opierdzielić. I tak, zdejmijmy sobie to na pewno. Gdzie mogę zdjąć ten ciężar? Załóż, a zdejmij. Gdzieś on tutaj mi miga cały czas. Zdejmij ciężar. Światło tutaj też miga, zdejmij ciężar i tak. dziesięć, dwadzieścia, załóż ciężar, czyli mamy dwadzieścia pięć. Ok, i jeszcze pięć. Dobra, ta felga mi się nie przyda. Ta trójeczka też nie. Załóż ciężar. Bo mamy bonusik dzisiaj, no to wiecie, trzeba to jakoś tam wykorzystać i trzeba balansować dobrze tym, tą sztangą, żeby po prostu ona nie, nie upadła nam na głowę. Zrobimy trzy seryjki i zwiększymy sobie ciężar. Wiecie, wykorzystajmy tą kiełbasę jak najbardziej się da. Dobra. Chyba trzy były. I dołóżmy sobie jeszcze po trójeczce z jednej i z drugiej strony. Proszę bardzo, trójeczka jest. I dalej na, na ławkę. Dobra, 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 dawaj do góry. Damy radę. Dobra, nowa życióweczka, ale wiecie. Zróbmy sobie z trzy razy. Jeszcze po oscypki trzeba by jechać, żeby wiecie, w razie czego mieć zapas, y, zapas zdrowia, ponieważ może to być istotne, jeżeli chodzi o właśnie upuszczenie sztangi na klatkę. Dwa i trzy. Nie wiem, czy jest właśnie jeszcze sens więcej pompować tego, czy po prostu powtórzenia yy, zboostują mi to bardziej. No bo mam teoretycznie połowę staminy jeszcze. Mógłbym jeszcze powyciskać troszkę tego. trzydzieści sześć kilo mam, tak? Tak. Dobra, ostatni raz. Mm, dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest. <clears throat> Życiówka trzydzieści sześć kilo, czterdzieści sześć obwodu. O, osiemdziesiąt dwa kilo mam wagi, także y, waga mi idzie fajnie do góry. Teraz sobie zapiszemy, prześpimy sobie do rana. Dobra, mamy siódmą dwadzieścia osiem. Weźmy Poltka, bo ciekawi mnie, czy w y, aktualizacji jeszcze, jeszcze został poprawiony błąd. Ze względu na to, że y, podczas hamowania On bardzo, bardzo, że tak powiem, opornie naciska sprzęgło i przez to dusi silnik. I to jest dosyć problematyczne, jeżeli chodzi o hamowanie gdzieś tam przy, przy zakrętach, tak? Tak, to no to nawet, nawet nieźle już to idzie. Olej wymieniony, olej w dyfrze wymieniony. O, a nie, naprawiony chyba. Chyba, chyba, albo za lekko po prostu przyhamowałem. Zobaczymy teraz. Czy po prostu pulsacyjnie mam hamować, żeby on nie gasł? Tutaj się rozpędźmy. Dobra. Powiem tak. To nie było zbyt udane. Otwórzmy drzwi. Wysiądźmy. Yy. No jest mały problem. Poldka mamy na dachu. Ale tutaj pomoc. Obróć najbliższy samochód. Dobra, to nie jest jakoś tam, widzę, problematyczne. Myślałem, że będzie to bar- bardziej takie skomplikowane to obrócenie samochodu, ale nie. I nawet nie zgasł. Może jednak zostało to poprawione. Jeszcze dobra gierka z tego co widziałem jest Mombazon. Tam też robimy sobie coś takiego, taki samochód od podstaw. Aczkolwiek w tamtej grze już jest B M W, coś takiego a la B M W E trzydzieści sześć. Jeżeli ktoś z was grał, dajcie znać i relacje, jak, czy warto w ogóle w tą gierkę zagrać. Bo jeżeli nie, no to wiecie, szkoda po prostu zachodu. Bo są gry, które właśnie fajnie się zapowiadają, aczkolwiek szybko, szybko się tam robi postępy i tych postępów, które można wykonywać, tych aktywności nie jest za dużo i one po prostu później, no bo później ich nie ma i nie macie co robić i ta gierka zostaje po prostu niedokończona, taka, taki, taki niedosyt o tej gierki. Powiem wam tak, chyba pospawanie dyfra powodowało to, że ten samochód się, jak hamuje, to po prostu zarzuca go bokiem. A czemu on hamuje? Tak, tak jakby ręczny? Czy mam po prostu coś z układem hamulcowym na przodzie zrąbane? Chyba trzeba będzie zdjąć koła i to zobaczyć, bo, bo jak mamy tak machać przy ostrzejszym hamowaniu, wiecie no, po części fajnie, ale z większych prędkości jest fajnie. Tak, to, to tak w miarę standardowo, dobra. Od dwunastej do szesnastej, jestem o ósmej.
Dobra, ale ja z nim właśnie miałem tą rozmowę. Ciekawe, czy u, u Józefa Rączki na złomowisku już będę w stanie dostać tą tabliczkę, ponieważ musimy tu przyjechać, on nam powie o tej tabliczce, a teoretycznie później u Józefa Rączki jesteśmy w stanie, w stanie ją sobie nabyć, kupić, tak? Nie wiem, czy mi jeszcze stać na nią, bo mam tylko dziewięćdziesiąt jeden złotych, ale w tej grze nie ma, yy, nie ma tragedii, jeżeli chodzi o jakieś tam płatności. Zawsze można jechać i katalizator o, opędzlować. To zobaczmy, czy on ma dla nas tą, tą tabliczkę, czy jednak muszę czekać do dwunastej. Nie, muszę czekać do dwunastej. Dobra, bo Polonez jest. Polonez się w miarę świeci. Tak, ten bok mam wypolerowany. Jeszcze tylko tutaj z tyłu trochę zostało. Ale jeszcze właśnie magnetyzer. Musimy radio włączyć.
Pogoda.
Pogoda.
A co w pogodzie w nadchodzącym czasie?
Nie, my chcemy nie pogodę, tylko...
Południowy front atmosferyczny utrzymuje się nad naszym krajem. Najbliższe dni upalne, bez opadów. Osobom starszym się unikania otwartego słońca w ciągu dnia i pozostania w cieniu.
Nie pogodę, tylko chcemy reklamy. Magnetyzer do samochodu. Dobra, no to co? Ja czekam do dwunastej. Od dwunastej do szesnastej. Później... Cholera jasna, no. Od dwunastej do szesnastej, później do Józefa Rączki, który jest do piętnastej i, i może się uda zebrać tabliczkę. Ale to nie będę marnował też czasu, że tak powiem, go przewijał. Muszę dyferencjał kupić, ale pojadę chyba już Lublinkiem. Ze względu na to, że tutaj to hamowanie bardzo mnie rzuca tyłem. To chyba przez to, że pospawałem dyfer. No raczej, raczej tego już robił nie będę. Jeżeli chodzi o spawanie dyfra. Kupię nowy. Wiecie, bardziej myślałem, że to będzie działać na zasadzie, wiecie, driftów, a on za bardzo driftować nie chce. Na pole sobie wjedźmy. I hops, i hops z pola. On za... O, i znak. Za bardzo driftować nie chce, a uporczywe jest po prostu hamowanie. Nie wiem dlaczego. Jak hamuje z wyższych prędkości, gdzieś przeskoczy, no to wtedy jest, jest problem, że go zarzucam. Mam wrażenie, że przed, przed pospawaniem jego tak nie było. Dlatego kupię sobie później nowy dyfer. O, musimy go zgasić. Kupię sobie później nowy dyfer i sprawdzę to, czy to na pewno tak było.
Także widzimy się o godzinie szesnastej już na torze. Jakiej szesnastej? Widzimy się o dwunastej.
Jaka była według Państwa najczęściej udzielana odpowiedź?
Dobra. Mamy telekonkurs.
Zapraszamy do zabawy pod numer telefonu czterysta czterdzieści cztery pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć.
czterysta czterdzieści cztery pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć.
Na zwycięzcę czekają atrakcyjne nagrody pieniężne i rzeczowe.
Dobra. E, teraz e, nie mam jak zadzwonić.
pięćset nowych złotych funtów oraz pyszne ogórki fundowane przez firmę Ogórek.
Zadzwonię później, jak będę w domu. O, ogórek. Będzie, będzie ogórek, będziemy mieli ogórasy. Może zrobimy wtedy właśnie kiszone ogórki. Ok, no to dwunasta. Mamy otwarty Automobil Klub.
Widzę, że kupił pan samochód. Polska myśl technologiczna.
I porozmawiajmy odnośnie wyścigów.
Patriotycznie. To ważne w dzisiejszych czasach.
Jak, co, gdzie i jakie są zasady.
Ale ktoś pana chyba oszukał. Z tego, co widzę, samochód nie jest dopuszczony do ruchu, a co dopiero mówić o ściganiu.
No, twój samochód O H V nie posiada tabliczki znamionowej. Właśnie i to jest, to jest to właśnie, czego szukamy. I teraz teoretycznie, jak właśnie wrócę do osoby, od której kupiłem tego, ten samochód, to teoretycznie będę mógł nabyć taką tabliczkę, ale zaraz o tym się przekonamy, czy rzeczywiście to tak działa. Także widzimy się już u Józefa Rączki na złomowisku. Rady jest dwunasta trzydzieści siedem, Józef jest do piętnastej, także jeszcze spory zapas czasu mieliśmy. I taki jeszcze mały protip, jeżeli chodzi o Józefa, nie wrzucajcie mu do tego kontenera złom, który mu przywieziecie.
Kurde, balans, ale zapieczone. Nie puści, cholera jasna.
O nie. Józef, chciałbym tabliczkę znamionową, bo...
Nie świruj, młodziutki, coś ty wymyślił.
Właśnie.
Ścigać się tym czymś? No chyba nie myślałeś, że po takich pieniądzach dostaniesz rajdówkę.
Nie no, ale chciałbym kupić. Proszę o tabliczkę znamionową.
Dobra, moja strata. Masz, znalazłem na strychu taką blaszkę. Lewych rączek nie masz, spawarkę potrafisz obsłużyć, poradzisz sobie.
Dobra, mamy tabliczkę znamionową. O H V, model dziewięćdziesiąty trzeci rok, tysiąc sto pięćdziesiąt pięć kilo wagi. Masa dopuszczalna tysiąc pięćset, no i jakiś tam win jest. No dobra. Bierzemy tabliczkę i nie wiem, czy ten dyferencjał. Ten dyferencjał to chyba odpuszczę sobie na razie. Jak będziemy jechać po ten magnetyzer i, i po te nasze ogórasy, po które też zadzwonimy jeszcze w tym materiale, to sobie wtedy po prostu kupimy dyfer, jeszcze z, pójdę wyciąć kata.
Jeszcze tam jest taki dom. Teraz go nie widać, on mi słupek mi zasłania. Mianowicie tamten z tej czerwonej cegły. Jeszcze do niego sobie muszę podjechać i to jeszcze muszę to zrobić żukiem, ze względu na to, że prawdopodobnie tam był złom dla rączki. A chciałbym ten złom po prostu sobie, no sobie odebrać, tak? To zawsze to jest jakiś tam, jakiś tam pieniążek. Józef, Józef średnio płaci, bo płaci później, dosyć późno płaci.
Zapraszamy.
Trzeba trochę poczekać. To już prędzej się, bardziej się opłaca kupić katalizator i go wyciąć i sprzedać.
Uwaga, uwaga! Dobre nowiny. Z masarni Zboczuś najlepsze wędliny.
W przyszłym materiale, jeżeli będzie odzew, to zrobimy po prostu
Wędlinie w domu oferujemy. Półtusze wieprzowe, podroby cielęce, świńskie otuszony.
kra- kradzenie, wycinanie, kradzenie katalizatora i radzenie sobie z psem.
Kaszanki, parówki, salcesony, zachwycone będą żony.
Bo o dziwo ten pies nie jest wcale taki trudny, jakby się wydawało. Wystarczy podjechać, przerzucić sobie do niego lewarek, który mamy oczywiście z tyłu na pace.
Spotykamy licznymi w regionie. Zapraszamy do sklepu firmowego Rynek trzy od godziny siódmej do piętnastej.
No i tondo rondo z pieskiem wokół domu i wszystko wychodzi. Elegancko.
Kolejna niezręczna wizyta u rodziny w celu pożyczki na remont samochodu? Zduszony silnik przed wyprzedzaniem. Nigdy więcej. Dzięki opatentowanemu magnetyzerowi paliwa First One unikną Państwo takich sytuacji.
O, jest. Jaki numer?
Zwiększa moc, redukuje zużycie paliwa, konserwuje i zabezpiecza silnik przed awariami.
Dobra, dobra.
Amerykański magnetyzer First One. Ten wspaniały produkt dostępny jest w niewiarygodnie niskiej cenie trzystu tysięcy starych złotych. Zadzwoń i zamów już teraz pod numerem trzy dwa jeden cztery pięć sześć siedem.
sześć trzy. Dobra, trzy dwa jeden cztery pięć sześć trzy.
Żegnamy reklamy.
Jeżeli dobrze go sobie zapisałem, no to nam to y, dosyć sprawnie wyjdzie, ale przed tym wszystkim otworzymy maskę i tabliczkę znamionową tutaj na błotniczek. Weźmy sobie spawareczkę. Mam nadzieję, że nie wylecę w powietrze, bo ją trzeba... Jestem za daleko od spawarki? Muszę nim wjechać do garażu? Serio? Dobra, yy, wepchnę sobie go do garażu w takim układzie, bo coś tutaj poszło nie tak. Dobra, mam już wszystko. Radio sobie wyciszę. Nie wiem, które mi gra, chyba tamto. Bo muszę sobie wjechać właśnie przodem na chwileczkę, żeby sobie przyspawać. Yy, wpadłem do kanału.
Dobra, ale mam nadzieję, że mimo wszystko, że tutaj wpadłem, jakoś sobie go później wydostanę, ale że będę w stanie to pospawać. Ej, no spawarkę mam. A jak wyjdę tutaj do niego, u niego coś mogę pospawać? Nie mogę, dobra, może coś się zbugowało. Idę zresetować gierkę i widzimy się za chwilę. Dobra, okej, mogę spawać, także pospawajmy sobie tą tabliczkę. Widzę, że to spawanie nie należy do najprzyjemniejszych. Dobra, chyba jest przyspawana, nie mogę już. Mm, jeszcze tylko ten, tego poloneza wyciągnąć z tego, z tej dziury tu, ale to sobie pierw będzie do O H V. Dobra. Szlag by to, no. Okej, musimy jeszcze raz to pospawać, ale pierw spróbuję go wyciągnąć stąd. Bo jeżeli on mi znów, yy, no właśnie, będzie chciał mnie ubić, albo może spróbuję cofnąć do tyłu. Dobra, odpalmy go, zamknijmy drzwi, wrzućmy sobie wsteczny. Może kamerę z zewnątrz. O, widzicie jak? O, no to teraz wpadłem drugim kołem. Dobra, ale może teraz uda mi się go po prostu jakoś stąd wydostać. Dobra, no nie jest to za, nie wyszło to za ciekawie. Dobra, ale może zamknijmy drzwi. Kurde, jakbym powiem wam, że mam wrażenie, że jakbym lepiej postąpił podczas tego wyjeżdżania, bardziej się na tym do tego przyłożył, to by mi to nawet i wyszło. O, dobra, dobra, dobra. A teraz jakbym go gdzieś z tej strony dotknął albo wrócił. Yy, no, to obrócenie. O, spadnij, spadnij. Dobra. Nie do kanału. Dobra, udało mi się uratować O H V.
Dobra, było, była takie, było takie zagrożenie. Z tego co pamiętam, to mi się jeszcze popsuło e, spawanie, bo po prostu zginąłem. No tuż po, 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 po spawaniu tego. Dobra, e, dźwięk chyba ten oznacza, że po prostu zostało to przyspawane. I tabliczkę znamionową mamy na miejscu. Ok, ale mamy jeszcze dwa numery do obdzwonienia. Mm, weź te krzesło stąd, bo... Nie wiem, te krzesła to chyba do sąsiada trzeba wszystkie wyrzucić, bo one tu się nie nadają. Przeszkadzają tylko. Ok, i numery, które mieliśmy obdzwonić, to tak. cztery cztery cztery.
Dzień dobry, witamy w Telezagadce. Z kim mam przyjemność rozmawiać?
Aha, dobra, to jest to, jak miał na imię Adam Mickiewicz.
Hmm? Bardzo mi miło, panie Balcerzak.
Stasiek.
A oto pytanie. Jak według ankietowanych miał na imię Adam?
Aha, dobra, już mam. Stanisław.
Gratulujemy udzielenia poprawnej odpowiedzi. Na pytanie, jak nazywał się Adam Mickiewicz, większość ankietowanych odpowiedziała Stasiek.
Dobra, czyli pięćset złotych przeszło nam koło nosa. A nie ukrywam, żeby się przydało. I teraz jeszcze ten magnetyzer, o który będziemy dzwonić, to jest trzy, dwa, jeden. Yy, chyba sobie źle numer zapisałem. Dobra, z tym magnetyzerem trudno. Wyszło jak wyszło. Yy, źle prawdopodobnie sobie go zapisałem. Ale mamy tabliczkę w Polonezie. To jest już fajne.
Polaka pozwoliły zająć trzecie miejsce w Finem.
I co? Yy, a ten magnetyzer to sobie po prostu zobaczę na...
Miejmy nadzieję, że jest to dobry prognostyk i fortuna będzie mu sprzyjać również w sezonie zimowym.
Może teraz?
Pogoda.
Nie, pogoda.
Pogoda na najbliższe dni.
Yy, I co?
Synoptycy przewidują kontynuację słonecznej.
I sobie po prostu w następnym materiale ogarniemy jeszcze magnetyzer, zadzwonimy, pojedziemy po ogórasy i po magnetyzer. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Widzimy się już w następnym. Cześć.